Ciocia Moniki nawet przez chwilę się nie wahała. Od razu zgodziła się pomóc swojej siostrzenicy ulepić pierogi. Zaraz w kuchni królowej zaczną ważyć się losy nie tylko kolacji, ale też samej Moniki, która za wszelką cenę chce wygrać zakład z mężem.
Ruszaj się.
Patrz jak się to... Jak to ważne, w wojsku jestem do waflaczy w domu u siebie.
No biegiem to trzeba. No wiesz, melanż na mnie czeka, każda minuta dla mnie na melanżu to jest tak, jakbym wygrała tysiąc złotych w totolotka. Dla mnie jest teraz ważne jest tylko pić, pić, nie żałować, bida musi pofolgować.
No to...
Mam ci pokazać, co przywiozłam ze sobą?
Co znowu? No, ale co, ubranie?
Nie, nie ubranie, zobaczysz. Bo ja dzisiaj muszę być gwiazdą. Powiesz mi, w czym będę ładnie wyglądać.
Co tydzień jest.
Patrz.
Opa, a co to jest?
No i jak się się?
No mam wrażenie, ciotka, że coś dzisiaj brałaś.
No, ja brałam?
Już nie wiem.
Moni, ja nie mogę brać. Jedynie coś do ręki. To się w ręce rozkwita.
<laughs>
A niedługo, no to wiesz, jak pójdziemy w tango, bo moje urodziny niedługo, no to, to będzie jazda na całego.
No właśnie, to za niedługo. Które to?
No, jak odwrotnie powiem, to trzy pięć, no.
Może to, że młodsza ode mnie jesteś, tak?
No tak.
Bardzo bym chciała być w jej wieku taka jak ona. No kto by nie chciał mieć taką ilość energii. Każdy umiera, ale nie każdy naprawdę żyje. Ona żyje pie- pełną piersią, a ma ją bogatą, <laughs> więc ma czym żyć.
Będziesz miał potem wprawę, jak będziesz mu mieszać tam Jackowi, to będzie miał.
No. Ja nigdzie nie będę mieszać.
Jak to nie?
No gdzie ja będę mu mieszać?
To pójdzie na dziewuchy.
Nigdzie nie pójdzie.
Jak mu będziesz dobrze jeść, gotować, to k- choćbyś go wyrzucała z domu, to nie ma. Będzie się trzymał ciebie normalnie jak klesz.
Ciocia, on się ponad 20 lat trzyma mnie i jest dumny. Tak.
No ale wiesz, ale, ale się starzejesz, on też, nie? Wiesz, tak przyciśnij, to jakbyś Jacka w łóżku ściskała.
Co ja zapasy z nim uprawiam w łóżku, czy co?
No nie wiem. Słuchaj, ja, ja mogę i zapas nawet w łóżku robić. No widzisz, Monika, i czy to jest takie trudne? Zrobisz chłopu dobre pierogi, a potem e, chłop e, będzie miał siłę, no i pójdzie z tobą do łóżka, no.
No. Mhm. Dlaczego?
A jak to do czego?
No ale ja nie będę mieć siły, tak? No skoro się zmęczę przy pierogach.
Ale do czego ty poczułeś siłę? Jak ty tylko leżysz? A co jeszcze robisz?
Ja nie leżę, ja dużo rzeczy robię.
Powiedz mi. Ale co robisz jeszcze?
Jak? Już nie leżę w łóżku, jak co, co? Jak drzewo bierze do łóżka, czy co?
No dobra, sekundę, no to, no to tylko, no to tylko się chwileczkę unosisz, tak?
Ja dużo rzeczy robię. Wiesz, a ja jak na wiatraku. Ja mi się to podoba ta robota, taka fajna.
No mówię ci, ale ci powiem dobry ki- kniw na jajka.
To co?
No to trzeba olejem usmarować, a sobie, to wiesz co będzie? Szkoda gadać. Moni, naprawdę.
Ale po co mam to smarować?
Po co?
No.
Będziesz, będzie miał aksamitne.
Ciocia jest bardzo ważną osobą w moim życiu. e, Od zawsze. Przy niej nie ma możliwości, żeby się rozkleić, e, obojętnie z czymkolwiek. Bym się do cioci z- nie zwróciła. Jest ważna, a jej poczucie humoru sprawia, że jej się nie da nie kochać. Jest podobna do mojej mamy, więc dla mnie no pewne jakieś wspomnienia wracają dość takie ostatnio. Także jest ważne.
Będziesz próbowała i powiecie mi, jakie są.
Dobra, to robimy dalej.
Ja muszę przecież y, iść.
No a, a to? Co, to trzeba skończyć.
A co? No to dokończysz.
Sama?
A co, z księdzem proboszczem?
Jakbyś Jacek do ciebie dzwonił, to mu nie mów, że byłaś u
A i co?
Mąż Moniki ulepione pierogi dostał, tylko z tym własnoręcznie jest kłopot.
A kto to lepił te pierogi? Czy kupiłaś to? Mm, Dziwne. Ja to sprawdzę na monitoringu, kto tutaj był i kto to lepił.
No. No ale dlaczego ja miałam nie robić, no?
Ty robiła?
Ale dlaczego nie wierzy?
Misiu, dobra, zostaw, zostaw to. Słuchaj, zaraz pójdę i sprawdzę to, dobra?
No, no. Nie, ale słuchaj, no.
No poczekaj, zobaczymy, sprawdzimy to.
Słuchaj, dobra, posłuchaj, ale coś ci powiem.
Dobra.
No ciotka była mnie uratowała. Wydaje mi się być może, że wygrałam, choć tak naprawdę przegrywam, przegrywam czasami. Okej, przyłapałeś mnie. Nie ma problemu, zgadzam się z tym, ale robiłam, więc jadę z wami na te narty, ale jeździć nie będę.